Nasz przedszkolak powinien bawić się i cieszyć dzieciństwem, a my dorośli pozwólmy dziecku być dzieckiem. Na dorosłość przyjdzie jeszcze czas. Taka idea przyświeca dyrekcji artystycznego przedszkola Klepaczówka z Wierzchowiska. Placówka zawsze przed wakacjami przygotowuje specjalny program artystyczny w wykonaniu swoich podopiecznych, ale tym razem miało miejsce zupełnie wyjątkowe wydarzenie, bowiem mury Klepaczówki definitywnie po 4 latach opuścili pierwsi, jakich się tu nazywa studenci, grupa Żabek.
Wypuszczamy w świat dzieci kompletne, pełne pasji, pełne poczucia własnej wartości. Są to dzieci, które doskonale, ja nie mam już zupełnie żadnych obaw, bo wiem, jaki mamy feedback od naszych absolwentów z wcześniejszego przedszkola, więc jestem o nich zupełnie spokojna. Wiem, że są świetnie przygotowani do nauki w szkole. Będę im kibicować, żeby skrzydła rozwijali i żeby nie bali się sięgać po wiele, bo wiem, że ich na to stać.
Mnie to jest po prostu smutno i tyle, bo z wieloma z nich, właściwie z wszystkimi, jesteśmy bardzo zżyci, jesteśmy w bardzo bliskich relacjach, z rodzicami również. Wiemy, że spędziliśmy naprawdę fantastyczny czas ze sobą, pomimo wszystkich przeciwności, pandemii i różnych innych przeszkód, które się cały czas dzieją, wojna, etc. To rzeczywiście udało nam się wspólnie, dzięki tym naszym niezwykłym, wyjątkowym rodzicom, stworzyć fantastyczną relację i atmosferę.
To są takie więzi i relacje, które są na lata, bo tak naprawdę był to czas, kiedy dzieci ze sobą nawiązywały relacje, ale też zżyli się ze sobą rodzice. Tworzymy pewną społeczność, która jest małą społecznością, więc bardzo się do siebie przyzwyczajamy i cieszymy się wtedy, kiedy przychodzą do nas kolejne dzieci z rodziny, rodzeństwo, przyjaciele, znajomi, bo to jest chyba największa radość dla nas, kiedy zadowoleni rodzice chcą do nas wrócić i polecają naszą placówkę.
Nasze przedszkole kumuluje specyficznego rodzaju rodziców przede wszystkim, bo my jak gdyby, dla nas najważniejsza jest moralność, najważniejsze są relacje, to żeby przede wszystkim moralność w całym aspekcie tego wszystkiego, co się wiąże w tym jednym słowie. Dlatego też dla nas to są bardzo ważne elementy, więc no nie wszyscy do nas mogą być w naszej rodzinie. Życzymy wszystkim absolwentom z Klepaczówki, wszystkich przedszkoli w gminie Mykanów samych cudownych chwil w nadchodzącym wakacyjnym okresie, pełnym szaleństwa i pamiętajcie, bezpieczeństwo jest bardzo ważne.
Tak, i ostrożność, bo myślę, że tego nigdy za wiele, ale niech ten czas będzie cudownym czasem relaksu i odpoczynku.
A i do nas można wpaść, bo my działamy cały rok.
Jutro szkoła nas powita, no i nasze 7 Pożegnamy się w szkole, pokłonimy się szkole.